Jeden cel, dwóch śmiałków, trzy kontynenty. Eryk Krasny z Przysietnicy razem ze swoim kolegą Szymonem Springerem z Szubina pod Bydgoszczą postanowiło zrealizować swoje marzenia. Rozpoczęli właśnie motocyklową wyprawę do Australii. Na pożegnanie z Brzozowem 4 marca obu obieżyświatom towarzyszyła asysta klubu motocyklistów.
Wybieracie się panowie na antypody do Australii. Ile to kilometrów?
Zamierzamy przejechać od 30 do 35 tysięcy kilometrów podczas 7-miesięcznej podróży.
A dokładnie jak wygląda wasza trasa?
Będziemy jeździ- przejeżdżać przez kraje takie jak Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria. Skąd z Bułgarii z- płyniemy promem do Gruzji, z Gruzji do Turcji, potem jest Iran, Pakistan, Indie, z Indii do Tajlandii, z Tajlandii do Kambodży, Laosu, z- mm, ewentualnie Birma, jeszcze raz Tajlandia, Malezja, e, Singapur, do Timoru i z Timoru do Australii.
Rozumiem, że ten ostatni etap y, z Timoru do Australii to też promem.
Tak, tak, tam będzie w ogóle większość przepraw promowych.
Tak, a Czy duża trema przed takim wjazdem? Jakiś strach, lęki?
No troszeczkę towarzyszy, <laughs> trochę strachu i trochę lęku, co- jak to, jak to będzie wszystko wyglądało. Niestety nigdy nie jeździliśmy aż tak daleko, pierwszy raz do Azji, więc mm, nie wiemy.
A do tej pory najdalszą trasę jaką pokonaliście?
Kolega był w Australii, ale to nie motocyklem, a ja zjeżdżałem Europę.
Rozumiem, zapytajmy może kolegę, skąd taki pomysł w ogóle takiego karkołomnego wydawałoby się przedsięwzięcia.
E, Kiedyś po prostu przeczytałem książkę Kazimierza Nowaka e, Rowerem przez Czarny Ląd i tak e, początkowo był pomysł właśnie, aby objechać śladami Kazi- Kazimierza Nowaka. Jednak e, został ten po pomysł już z- wcześniej, akurat był w trakcie realizacji i wtedy e, stwierdziłem, kurczę, czemu by znowu do kochanej Australii nie wrócić. I tak zaczęło właśnie się tworzyć pomysł wyjazdu do Australii, a, e, s- bo to jest jeden cel, a drugim celem jest właśnie pomóc jeszcze e, ludziom po drodze i będziemy się starali właśnie zaangażować w, w kilka projektów charytatywnych. Na pewno zatrzymamy się w kolonii trędowatych Jeevodaya w Indiach. Jest to polski ośrodek e, prowadzony przez panią dr Helenę Pys, którą serdecznie pozdrawiamy.
Jak długo trwały przygotowania do tej wyprawy?
E, Dla mnie były to prawie dwa lata, dla Eryka troszeczkę ponad rok czasu. E, Tutaj wcześniej miałem e, jechać z innym kolegą, jednak z przyczyn rodzinnych on e, musiał się wycofać. Na szczęście znalazł się Eryk, który e, stwierdził, kurczę, jadę.
A skąd znaleźliście wsparcie?
E, No to było dużo, dużo pracy, to jest e, dużo pisania, dzwonienia, przy, e, przekonywania do tego, że naprawdę jesteśmy zdeterminowani, że chcemy jechać, że to nie jest taka nasza, takie nasze widzimisię, tylko przez naszą determinację i upór doszliśmy do tego, że Zaufało nam e, tylu sponsorów.
Czyli pierwsze koty za płoty, y, czego należy życzyć motocyklistom?
Chyba tylko tego, żeby się, żeby jak najmniej awarii było, bo awarie na pewno będą, tylko żeby jak były takie naprawdę, z, z którymi sami sobie będziemy w stanie poradzić, e, żadnych poważnych usterek, gdzie żebyśmy nie musieli ściągać części specjalnie z Polski. Tego chyba najlepiej życzyć.
A mi się wydaje, że chyba zdarcia opon.
W takim razie zdarcia opon szerokości.
Dziękujemy.
Półroczna wyprawa to nie tylko wyzwanie dla obu podróżników, to również poważna próba dla ich najbliższych.
Jasne, że się boję. To jest y, niebezpieczna podróż, niebezpieczne miejsca. E, Także, ale jestem pełna zaufania, że chłopcy sobie poradzą, że będą wzajemnie się wspierać. My jako rodziny, ja jako żona i rodzina Szymona również. Także jestem pełna e, nadziei, że wszystko będzie dobrze.
Rozumiem, że to wynika z miłości, że umożliwia Pani realizację marzeń mężowskich.
Dokładnie tak. Mąż odkąd się znamy, to jest ponad 10 lat, y, cały czas y, mówił, że chce wyjechać do Australii, że to jest jego największe marzenie, więc ja najbardziej, jak najbardziej umożliwiam mu to.
A, a później Pani dokąd pojedzie?
No ja mam trochę inne marzenie, więc później spełniamy moje marzenia.
Spełnienie rodzinnych marzeń będzie możliwe prawdopodobnie dopiero pod koniec roku. Podróżnicy zapowiadają swój powrót na listopad. Tym razem znacznie szybciej, bo drogą lotniczą. Ich motocykle przypłyną statkiem. Zatem do zobaczenia.